Cześć, z tej strony Ivy. Witam Was w specjalnym odcinku, w którym będę starała się złapać Genesecta w domu. Dlaczego w domu? Na to pytanie chyba nie muszę nikomu odpowiadać. Zapraszam do oglądania tego odcinka. Okej, z racji, że nie ma zbyt wiele czasu do stracenia, rozpoczęłam już nagrywanie e, na ekranie i przechodzimy do pierwszego questa. Oczywiście widzimy profesora Willowa. W sumie standardowe. Może i powinnam to czytać, ale bardziej chciałabym się skupić na <laughs> na, na, na e, poleceniach. Ok, co my tu mamy? E, musimy dać Buddiemu Treata. Może od tego zaczniemy. W związku z czym odpalamy. Akurat moim Buddym e, obecnie jest e, Gible. Proszę, możecie podziwiać moją piękną podłogę. I na szczęście bez... O, jestem za blisko. Okej. Jeśli chodzi o Treata. Czy Treatem może być też Berry? Zaraz się wszystko okaże. Tak, zdecydowanie może być to Berry. No, ale korzystając już z okazji praktycznie nakarmię swojego <laughs> Gibla do końca. Bo czemu nie? Okej, nie ma sensu więcej marnować złotych malin, w związku z czym wrzucę jeszcze jednego pineappa. I mój Shiny Gible jest już, jak widać, bardzo zadowolony. Okej, powracamy. E, pierwszy quest wykonany. Co mamy dalej? Musimy złapać dwadzieścia pięć normalnych Pokemonów. Eee, widzę, że z tym może być troszeczkę problem, w związku z czym odpalę tego specjalnego Incensa. I muszę zawalczyć z innymi trenerami pięć razy. Czy chodzi o P V P? Nie jestem do końca przekonana. Okej. I coś oczywiście respi i coś psychicznego. Nie wiem, czy Electrike nie ma w swoim podtypie normalnego. Nie, raczej jest tylko typowo elektryczny. Swoją drogą bardzo dużo elektrycznych Pokemonów się respi. Podejrzewam, że nie jest to bez powodu. Więc może, może, może w późniejszych zadaniach można się będzie spodziewać uh, jakiegoś zadania powiązanego z elektrycznymi Pokemonami. No niestety. O, jest Eevee. To będzie pierwszy normalny Pokemon. Dobra, zróbmy inaczej. Powrócę po złapaniu dwudziestu pięciu normalnych Pokemonów. Okej, jestem z powrotem po dwóch godzinach. Nie przesadzam. Zrealizowanie pierwszej strony zajęło mi dokładnie ponad dwie godziny. Więc może przejdźmy do krótkiego podsumowania.
Ok, jeśli chodzi o pierwszy quest związany z pięcioma walkami z innym trenerem, posłużyłam się e, drugim kontem. Jeśli chodzi e, o ten quest ze złapaniem dwudziestu pięciu Pokemonów typu normalnego, był on tym najbardziej czasochłonnym, ciężkim i prawda jest taka, że tylko dzięki temu, że mogłam sobie dodatkowo pozwolić na e, lura, z racji tego, że tu gdzie mieszkam e, w zasięgu mam Pokestopa. No i oprócz tego na rękę bardzo mi były te godzinne insensy, to podejrzewam, że zajęłoby mi to dużo, dużo, dużo więcej czasu. I wiadomo, najprostszym i najszybszym do zrealizowania był ten quest, w którym wystarczy dać snaka swojemu buddiemu. Ok, więc może przejdźmy do wybierania nagród. Więc otrzymujemy tysiąc dustu, trzy rare candy i pojawi się jakiś Pokémon. Co to będzie? Nie mam zielonego pojęcia. Trubbish. Ok, więc jeżeli już jest, no to nie omieszkam użyć Pineappa. O. Jak widzicie, bardzo słabo stoję z Pokebolami. No, z racji łapania tych różnych Pokemonów. Troszeczkę się ogołociłam. Dobra. Trubbisha mamy. O, hmm. Nic ciekawego, jeśli chodzi o, o I V. I odbieramy główne nagrody. Jak widzimy, jest pięć y, Premium Raid Passów, Pokémon Appears i dostajemy czapkę z Genesectem. Ok. Więc czym jest ten tajemniczy Pokémon, który się pojawi? Pinsir. Ok. W sumie ma to sens. Jest to, jak wiemy, Pokémon typu robaczego, podobnie jak Genesect. Ale dziwi mnie trochę wybór Trubbisha <laughs> jako nagrodę. Ale okej, nie narzekam. Póki co jeszcze nie mam ewolucji, więc jak najbardziej się przyda. Okej. Złapany. I nie najgorsze I V. Teraz przechodzimy do drugiej karty. I jeśli chodzi o drugą kartę, mamy Power Up Pokemona pięć razy, złapać dwadzieścia pięć tym razem ognistych Pokemonów i wysłać trzy gifty do friendów. Ok, może ja tak jak wcześniej szybciutko albo w miarę szybko postaram się je wypełnić i do Was wracam. Ok, jestem już po kolejnych dwóch godzinach. Tak, myślałam, że jako że wcześniej ogniowe Pokemony dość dobrze się respiły, Nie będę mieć większego problemu, jeśli chodzi o złapanie dwudziestu pięciu sztuk e, tych dość szybko. Niestety troszeczkę się pomyliłam, w związku z czym musiały minąć kolejne dwie godziny, aby móc realizować kolejną kartę. Ale już jestem. Zatem podsumujmy. Jeśli chodzi o zadanie, w którym trzeba było power-upować, spower-upować Pokemona pięć razy, nie było w tym największego problemu, podobnie jak z tym questem, w którym trzeba było wysłać trzy razy prezent. Tym razem największym pożeraczem czasu okazał się quest, w którym trzeba było złapać aż dwadzieścia pięć ogniowych Pokemonów. Wcześniej myślałam, że nie będę mieć problemu z tym zadaniem. Chodzi o to, że Pokemony ogniowe przy okazji robienia <laughs> tego questa z Pokemonami normalnymi dość często się respiły, co zaraz na ironię <laughs> zmieniło się po tym, jak musiałam e, wykonać tego ze złapaniem dwudziestu pięciu ogniowych. No cóż, bywa. Ale okej, przejdźmy do odbierania nagród. A jeśli chodzi o nagrody, są nimi tysiąc Stardustu, podobnie jak wcześniej trzy Rare Candy, Pokémon, a to mój Eevee się dobija. Okej, teraz odbieramy tego Pokemona. A jest nim Karrablast. Co jest dobrą wiadomością, bo odkąd wszedł, udało mi się złapać bodajże aż jedną sztukę. Jak widzicie, e, jeśli chodzi o Pokebole, mam dość spory deficyt po łapaniu <laughs> wielu sztuk. Ciężko też na bieżąco uzupełniać z racji tego, że event wykonuję oczywiście w domu. Nawet spoko Ivy. Okej, teraz przyszedł czas na odebranie głównych nagród, a są nimi trzy razy Charge T M K, trzy super inkubatory oraz tajemniczy Pokémon, którym jest Skarmory. Jego to już zupełnie bym się nie spodziewała. Szczerze mówiąc, trochę wątpliwy łup. Przynajmniej dla mnie nic, nic fajnego. Bo w swojej kolekcji mam już chyba dziesiątki Skarmorich. Ale oczywiście złapiemy. No okej, bez większego problemu został złapany. Wszystko się zgadza. Średnie I V i przechodzimy do karty trzeciej.
Oho. A teraz jest. A teraz z zadań mamy stransferować trzy Pokemony, wykluć jajko i złapać dwadzieścia pięć wodnych Pokemonów. Obecnie na wodne Pokemony mam Weather Boost, więc teraz mam nadzieję w końcu pójdzie szybciej. Tradycyjnie zrealizuję wszystkie questy i do Was wracam. Jestem z powrotem po prawie kolejnych dwóch godzinach. Oczywiście wcześniej wykrakałam, bo początkowo owszem, miałam Weather Boosta, jeśli chodzi o wodne Pokemony, lecz zmienił się on szybko. W związku z czym musiałam poświęcić dużą ilość czasu, aby złapać kolejnych dwadzieścia pięć, tym razem wodnych Pokemonów. Okej, może przejdźmy do podsumowania. Więc jeśli chodzi o pierwszego questa, dla przypomnienia, polegał on na stransferowaniu trzech Pokemonów. Jak się zapewne domyślacie, nie było z tym większych problemów. Jeśli chodzi o jajko, oczywiście moja sytuacja była lekko utrudniona, ponieważ założyłam, że cały event spędzę w domu i wszystkie questy, które wykonam, też analogicznie będą wykonane w domu. W związku z czym wykluczało się to z mm, chodzeniem. Nie widziałam też zbyt dużego sensu chodzić po domu. I co zrobiłam? Z poprzednich nagród dostałam super inkubatory, a w moim slocie, jeśli chodzi o jajka, były także te dwukilometrowe. I już zapewne się domyślacie, nie dość, że teraz z założenia każde jajko, które zostanie wsadzone do inkubatora, ma dystans ścięty przez pół, to oprócz tego ta połowa dystansu została jeszcze o jedną trzecią zmniejszona, no tak około. W związku z czym do przejścia było siedemset metrów, które w ramach łapania dwudziestu pięciu wodnych Pokemonów nabiły się samoistnie. Więc tym razem skarpeta miała wolne. Jakkolwiek to zabrzmiało. <laughs> Dobra, przejdźmy do odbierania nagród. Schemat powtarza się jak w poprzednich, więc analogicznie dostajemy tysiąc dustu, kolejne trzy Rare Candy, Pokémon, znów nie wiadomo, Shelmet. O, i z tego cieszę się już dużo bardziej, bo nawet nie pamiętam, czy zdobyłam już jakiegokolwiek Shelmeta, chyba jednego. No, zaraz się okaże po ilości cukierków. Tak, złapałam kiedyś, ale chyba tylko jednego. To jest mój drugi albo trzeci.
Tak. Odbieramy główne nagrody. Tym razem są to trzy insensy, plecak Genesecta i tajemniczy Pokémon. Cóż tu będzie tym razem? Scizor. Jeśli dobrze wypowiadam tę nazwę. No, moim zdaniem jest to dużo ciekawszy łup niż Skarmory. Ale że oczywiście posiadam go w swoim Pokédexie, to znaczy jego wpis, postaram się go złapać na Pineapie. Ale że nie mam zbyt wielu Pokeboli, wykorzystam Golden Raspberry. Po prostu nie chcę ich marnować, bo dość ciężko się je zbiera i praktycznie na bieżąco się wydaje. A podejrzewam, że w kolejnych questach będzie kolejna dwudziestopięciokrotność <laughs> złapania. A podejrzewam, że w kolejnych questach będzie wymagana kolejna dwudziestopięciokrotność złapania jakiegoś typu. Tym razem stawiam, że będzie to elektryczny. Nie wiem, mam takie przeczucie. Zobaczymy, czy się pomyliłam. A, i jeszcze jedno. Nie patrzyłam wcześniej na e, rozpiskę tych zadań. Bo oczywiście są one już jak najbardziej dostępne. Pozdrawiam wszystkich graczy z Australii. Okej, mamy czwartą stronę. Trzy Great Throwy yy, pod rząd. Jest spoko. O, i trafiłam. dwadzieścia pięć elektrycznych Pokemonów. I Play with your buddy. Jeżeli to dziś zrobiłam, mam nadzieję, że mogę jeszcze raz, bo jeśli nie, to event przeniesie się na dzień kolejny. Dobra, może zróbmy tak jak wcześniej. Ja wypełnię kartę, po czym wrócę wszystko podsumować. Okej, wracam do Was w jedenastej godzinie grania, co zresztą już po mnie troszeczkę widać. Ale przejdźmy do podsumowania czwartej karty. Tradycyjnie, pierwszy i trzeci quest nie sprawił większych problemów, natomiast najbardziej pracochłonnym i czasochłonnym było łapanie dwudziestu pięciu sztuk Pokemonów typu elektrycznego. I co ciekawe, pomimo Weather Boosta nie respiły się one jakoś bardzo często. Dobra, przejdźmy do odbierania nagród. Tradycyjnie tysiąc Stardustu, trzy Rare Candy, zapomniałam włączyć nagrywania w telefonie. I z lekkim opóźnieniem, ale wybieramy Pokemona, którym jest tym razem Kabuto. Szczerze mówiąc nic ciekawego, ale też po tych questowych Pokemonach też zbyt wiele <laughs> nie oczekuję. Dobra. I bez problemu siadł za pierwszym razem.
Nawet niezłe Ivy. Zostawiamy. Ok, i nie wiem, czy to za tym... Nie, jeszcze chyba nie za tym razem się pojawi Genesect. Odbieramy trzy Fast C M-ki, lodowy lur i tajemniczy Pokémon, który się pojawia. A jest nim? Tak, to tym razem Genesect się pojawił. tysiąc czterysta cztery. Korzystam Golden Raspberry i mam nadzieję, że wystarczy mi siedemnaście Ultraboli. Ok, pierwsze pudło. Drugi ładnie wszedł na grejcik. Zaraz zobaczymy, czy uda się go złapać. A jak tak, to za którą? Za którym razem? Dobra, jeszcze raz. Golden Raspberry. Dobra, nice, tym razem. No, łap się. Już. Za trzecim podejściem. Oczywiście nowy wpis do Pokédexu. Jest ten mityczny Pokémon. Jak wygląda? Hmm, całkiem śmieszny. Taki bardziej zautomatyzowany robak. Jeszcze zobaczmy Ivy. Chociaż pomimo trzech gwiazdeczek jakoś tak niezachwycająco. Do odebrania oczywiście pozostały nam questy z piątej karty. O, i tutaj Ząg. Tym razem piąta karta nie ma jakby uzupełnionych zadań, tylko trzeba je samemu wykończyć. A jakie są nagrody? Jeden Poffin, dziesięć e, Genesect Candy i trzy Star Piece'y. A jeśli chodzi o zadania, musimy zawalczyć trzy razy z team liderami, złapać dwadzieścia pięć e, lodowych Pokemonów i zrobić trzy zdjęcia naszemu Genesectowi. Musicie mi wybaczyć, ale tym razem postanowiłam nie dokańczać jednego pełnego dnia wszystkich questów, tym bardziej, że Genesecta już złapałam. Jakby cel odcinka został osiągnięty. Udało mi się odpowiedzieć na pytanie, czy da się Genesecta złapać w domu. Tak, da się, choć jest to bardzo czasochłonne i podejrzewam, że gdybym mogła swobodnie się poruszać, łapanie poszczególnych typów zajęłoby mi znacznie, znacznie mniej czasu. I warto tutaj też poruszyć jedną kwestię, a mianowicie, czy warto było brać udział w tym płatnym evencie. Przypominam, że koszt wzięcia udziału w takim evencie to trzydzieści siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i moim zdaniem, przynajmniej z mojej perspektywy, warto było.
Dlaczego? Po pierwsze, nie muszę się starać, żeby uzyskać zaproszenie na Raid E X. Poza tym oczywistą kwestią jest to, że nawet jeśli wzięłabym udział w rajdzie, to nie jest gwaran-, nie daje mi żadnej gwarancji, że ja tego Pokemona złapię. Już nieraz miałam sytuację, a przynajmniej tak miałam z dwa razy z Mewtwo, że pomimo praktycznie wykorzystania wszystkich, każdej kulki, no każdego Pokebola, ostatecznie on uciekał, co zostawiało dość spory niesmak. Kolejną rzeczą jest to, że questy były bardzo proste. Tak naprawdę można powiedzieć, że były bardziej upierdliwe niż trudne, co uważam też za wadę. Ale wiadomo, że nie mogli dać trudnych questów. Co idzie jeszcze na plus, to to, że część przedmiotów uzyskana z nagród, można powiedzieć, że zwraca nam koszt tego eventu. Złapanie Genesecta zajęło mi ponad dziesięć godzin w warunkach domowych. Oczywiście część zależała od szczęścia, ale nie oszukujmy się, korzystałam zarówno z lurów, jak z insensów, które jak wiemy są przedłużone. To na dzisiaj byłoby wszystko. Dzięki za oglądanie. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i kliknij subskrypcję. Będę wdzięczna za każdą. Jak widzicie, dopiero zaczynam swoją przygodę, jeśli chodzi o Pokemonowego YouTube'a. No, to widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć! Szybki disclaimer już po nagraniu. Za każdym razem zapomniałam dodać, że jedną z pozytywnych rzeczy, którą wyniosłam z tego eventu, jest Shiny Totodile, którego nie miałam w swoich zasobach. No, to tym razem już naprawdę pa. Cześć!